Tak, kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. My niestety jesteśmy w Robloxie. Jesteśmy w obby. Ale nie jest to takie normalne obby, bo jak widzicie, jestem na rowerze. Tak. I dzisiaj yy, te obby będziemy robić na rowerze. Yy, a jeżeli ten film się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. A my lecimy. No to na pierwszy ogień to lecimy. O. Pierwszą flagę zaznaczyliśmy. Teraz skaczemy na tym rowerku. Ziu. Dobra. Ale fajnie. Bardzo fajnie. Ciekawe, czy to będzie jakieś takie przeszkody takie większe, czy będą tylko takie y, do skakania. Czy będą też takie przeszkody takie, że coś mnie może zabić. To tak to ja sobie polecę w dal. Nie wrócę nigdy. Ale fajne. Jak na razie bardzo fajnie jest. No, w ścianę walnąłem, ale jest fajnie. Dobra, to jedziemy. A jedziemy przed siebie. A, jednak będzie mogło coś tam zabić. W niektórych rundach. Ja myślałem, że mi się tu jest nie... No i teraz już jest trudniej. Już tu trzeba trochę poskakać. Ale nie jest źle. O. O jeden. Aha. Tu jeszcze były te piłki. Ziu, trzeba między tymi piłkami. O. Teraz i poszło dobrze. Teraz ziu przed siebie. Teraz tu. I tu. I tu lecimy. Nie doleciałem. Nie wiem, jak ja to nie wiem, jak ja to muszę zrobić. Właśnie nie wiem. Nie wiem, czy z, rozbie z rozbiegu. No i co teraz? A, doleciałem. Aha, dobra. Teraz takie jest coś. Takie, o, dziwne coś. No i to już jest tak proste jak na początku. To sobie leciałeś, leciałeś. Nie musiałeś się niczym martwić. Ani dobrym, ani złym. Teraz już tak nie ma. Ale już siedemnaście procent zrobione. O, tragedia. Yy, ale w razie co, jakbyśmy tego nie mogli zrobić, albo jakiegokolwiek poziomu, to dwa razy możemy yy, skipnąć ten poziom, czyli ominąć. Yy, bez, normalnie za free, normalnie. Oj, tu trzeba trochę. Tu już trzeba trochę się starać. Nie za mocno, bo wiadomo, jesteśmy na rowerze, to nie mogłem jakoś tam nie wiadomo jakiego trudnego tego obby zrobić. Bo jesteśmy na rowerze i tak. I ten rower nie jest taki, jak myśmy chodzili. Tylko on trochę tam skręca.
I tu jest trochę... O, dobra, trudniej. Dobra, o. Na przykład jak teraz. O. Nie. I spadłem. Dobra, to... O, jest! Już myślałem. Muszę teraz powoli, powoli ja to muszę robić. Bo jak ja to będę robił szybko, to mi nic nie wyjdzie. O. Zio. Zio. O, i teraz to idzie. Ale trzeba było trochę precyzji. Teraz ja poczekam. Ojej, to by mogło trochę szybciej iść. To by było trochę trudniej. Jak to idzie tak wolno, to każdy to zrobi. O. Ja tam, ja tam chciałem, ja tam chciałem, żeby już szybciej było. Ale się nie da szybciej. Jak będę chciał szybciej, to mi nic nie wyjdzie. O. O. Dobra. Tutaj. I teraz tu jeszcze trzeba. Chyba będzie jeszcze jedno, tak. O. I tutaj. Ja bym chciał dzisiaj to wszystko zrobić. Nie wiem, ile to jest poziomów. Obstawiam, że chyba około, myślę, że stówka będzie, jest chyba. O. Dobra, tu jest, tu, tu jest takie wąskie, że trzeba delikatnie, żeby tu wjechać to. O. I do góry. Dobra. Nie, spadłem. Dobra, to ja nie wiem, teraz tak, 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 tak. To zrobiłem na szybko i mi jakoś wyszło. Dobra. Jezu. Ledwo co, ale mi poszło. Ja, ja tu chciałem za szybko i dlatego już mówię, dobrze mi idzie, dlatego tak szybko jechałem. A to mi dużo nie dało. O. O, jest. Tylko że rower ma jakieś słabe bardzo hamulce. Dobra. Dobra. Jesteśmy. Jest tutaj. Teraz tutaj. Teraz tu. Teraz tu. O, i teraz tu. Na razie jest w miarę git. Tu też na razie jest... O, w miarę chciałem powiedzieć. Jest na razie w miarę. O, dobra. O. Dobra, teraz tutaj, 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 tutaj. I następny poziom.
I teraz tutaj lecimy. Tu, tu, tu i tu. O. Dobra. O. To mi tak dużo chyba, trzeba powiedzieć, nie utrudni. Ale trochę mi utrudni, ale ja chyba bym mógł to przeskoczyć, jak ja bym się postarał. Nawet tak myślę. Tu trzeba powoli, żeby to za chwilę tego, żebym za chwilę od tego nie zginął. O. Teraz tu ziu. Dobra, jeszcze raz. Ziu. I tu prosto. I tu przed siebie też. To, te, to też ja bym zrobił teraz tak na raz. Tylko że rower taki jest jakiś trochę ograniczony w skrętach, w hamulcach. Ale jakoś jeździ. O. Tu normalnie, bez zatrzymywania się. Tu już było trochę ciężej. Bo teraz te dziury są takie szersze i ja tu mogę normalnie sobie wpaść. O. Dobra. Dobra. Jest. Jestem. A tu ja mogę tak... Bym mógł to zrobić bardzo łatwo. O. O. Dobra, bym mógł to zrobić tak. O. Zio. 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 Po... O, już ja chciałem szybciej i już ten rower... Już straciłem kontrolę nad tym rowerem. O, dobra, tutaj. Tutaj, tutaj. O. O, jest. Jest. Za chwilę będziemy mieli pięćdziesiąt procent yy, skończone. To wcale nie jest takie długie. Mi się wydawało, że to będzie dłuższe. A to będzie chyba około tej setki. stu leveli, ja myślę, że to będzie około. Dobra. Yy, teraz tutaj, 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 tutaj. Tu. Jeszcze? Nie, prawie, jeszcze jednej bym to miał. O, teraz tutaj. To. Dobra, jeszcze raz. Tu. I tu powoli. Teraz tutaj. I tutaj. Teraz tu. I tu. Teraz tędy. I teraz o to zahaczyłem. No to już jest trochę też trudniejsze. Bo można ani spaść tu w lewo, ani dotknąć tego czerwonego.
To jest, to jest jeszcze do zrobienia. Ciekawe, co będzie taki poziom, którego... Yy, o, tu jest labirynt, którego nie zrobię za chwilę. A, to taki labirynt, to był taki prosty. Ja go w pięć sekund opanowałem. Dobra, to było bardzo proste. Tu ja se przejechałem tak normalnie. Tu kolejny taki labirynt, ale z jedną drogą. Dobra. Teraz tędy. I tędy, i tędy. Tu też zrobię w sekundę, tylko jakbym ten rower miał yy, trochę bardziej opanowane te skręty i hamulce. Tylko to mi trochę przeszkadza, ale dobrze jest. Nie jest źle. Tu się trzeba trochę... Tu się trzeba ogólnie przytulić do ściany. O. Tu tak samo. I teraz tu tak samo. Dobra. Dobra. O. Teraz tędy. Kolejny level zaliczony. Teraz tu jest ta piłka. Jak tu szybko zapedałował, to piłka w niego uderzyła. Mocy dostał. Ja nie mogę. Ja muszę, jak ta piłka poleci, tak sekundę, o. Raz tu. I ziu. O, teraz. Teraz było dobrze. Bo ja, ja bym chciał dwa levele na raz, ale to się nie da, bo wtedy on jedzie za szybko. Wtedy tracę za nim kontrolę. O. Dobra, jesteśmy. Teraz tutaj. Dobra. To teraz lecimy dalej. To lecimy przed siebie, do przodu. O. Dobra. Jesteśmy. O, tragedia. Ale musimy to zrobić. Dobra. Ja bym chciał dzisiaj najlepiej to całe obby zrobić. O. Bo... Dobra, dobra. Już mamy ile? pięćdziesiąt siedem procent. Już mamy ponad pięćdziesiąt procent. To ja myślę, że chyba to zrobimy. Teraz tu ziu, ziu. To mi załapało, załapało. Teraz tu będzie znowu ta nieszczęsna kulka. Dobra. Ale trzeba jechać. Dobra. O, teraz mnie zwolni, bo ja musiałem zahamować, bo ta kulka jechała. O, teraz pojedź. A co ty tak wolno teraz zacząłeś pedałować? O, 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 o. Ta kulka się na mnie wzięła.
Ta kulka się na mnie uwzięła. On cały czas we mnie wjeżdża. Albo mi nie pozwala tego przejść. O, jest. Dobra, teraz tędy, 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 tędy. Teraz tu jest labirynt z laserów. Też bardzo prosty. O. Dobra, tutaj. Jesteśmy. Teraz tu, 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 tu. O i tu. O, tu jest teraz takie coś. Taki niby labirynt z laserem jednym. To jest, tu jest taka krzywa droga. O. Tyle tu jest znowu labirynt z jedną drogą. O. I teraz tak, tędy, tędy. I jeszcze raz. Tędy. Tędy. O i tędy, tędy. O. Dobra. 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 Jest. Jest. O. Dobra. I teraz tutaj. Tu prosto przed siebie. O. Jeszcze tutaj tak samo prosto przed siebie. Pędzimy. Jest. Dobra. Niedługo będzie chyba koniec, mi się wydaje, bo już jest siedemdziesiąt procent. trzydzieści procent to za chwilę zrobimy, o. Dobra. Teraz tędy. Tędy. Tędy, tędy. O. Tędy. I tędy. I zrobione. O, tu jest znowu taka pałka, co tak leci po, od boku do boku. A teraz tutaj w lewo albo w prawo. W lewo sobie pojedziemy. A co mi tam? Leci w lewo. Teraz tutaj dla odmiany polecimy w prawo. Żeby była jakaś odmienność. O Jezu, o Jezu, o Jezu. To mnie goni, to mnie goni, to mnie goni. Teraz tutaj. I tutaj. I tu. Rewelacja. Teraz tu trzeba trochę tak speedrunować, bo... O. Bo już tam mało do zrobienia zostało. Tylko dwadzieścia procent za chwilę. O. Jest. Lecim. Ale jak mi teraz szło dobrze, już mi teraz tak dobrze szło. Już mi teraz tak dobrze szło. Dobra.
Ale nie udało się, dobra. To lecimy. Tędy, tędy. Już mamy osiemdziesiąt procent. Teraz tu przez labiryncik. Tu, tu, tu. Tu, tu. Tu i tu. Teraz tutaj, tutaj. Teraz tu jest trochę trudniejsze takie, bo to jest takie cieniutkie. O. To trzeba yy, do ściany najlepiej. Żeby ścianę dotknąć wtedy. O, tak, o. I do ściany. I do ściany. I znowu do ściany. Teraz trzeba do, do ściany cały czas. O. I już koniec. Następnie teraz znowu jest, są te piłki. Dobra. Ale zrobiłem to w sekundę. Zrobiłem to w sekundę. Te piłki. O. Dobra. Teraz pędzimy. Tędy, tędy. Tędy, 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 tędy. I jesteśmy. O. To nie jest aż tak trudne. To jest dosyć proste w ogóle te yy, obby jest takie yy, dobrze dostosowane pod to, że jeździmy na rowerze. A jakby było trudniejsze, to by było trochę gorzej. Bo na przykład takie coś, jakbyśmy byli normalną postacią, to byśmy zrobili normalnie. A tu jak jesteśmy na tym rowerze, to jest takie prawdopodobieństwo, że polecimy albo w, albo w, yy, w bok, albo na dół, albo coś takiego. O, tu dlaczego ja, ja chcę tutaj wlecieć na rowerku, tu. Do góry. I lecimy. Tu też do góry. O Jezu, tu już. On nie chce do góry wlatywać. Dlaczego on nie chce tutaj do, do góry wlecieć? Ludzie. A nie wiem, ja tu muszę jeszcze raz to spróbować. Czy się trzeba rozpędzić, czy jak? O co tu chodzi teraz? O, trzeba się rozpędzić. A tu z boku nie zjadę, zjadę, zjadę. O. Teraz tutaj. A jo, teraz tutaj nie zjadę. Dobra. O, teraz tutaj. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Teraz tu. O, oszukałem system. Teraz tutaj, o Jezu. O Jezu. I to już jest dosyć, to już jest trudniejsze. I to już jest trudniejsze. Nawet jakby było to chudsze, jakby było to chudszy ten pasek, to w normalnym, normalny człowiek jest trudno to zrobić. A na rowerze to jest przystosowane pod rower i da się to zrobić, ale też jest łatwo. Też jest tak łatwiutko, całkiem.
Ale to w sumie dobrze. Ale teraz tutaj, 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 tutaj. Dobrze jest. O, tędy, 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 tędy. Teraz tutaj możemy pędzić. O. Teraz tędy, tędy, tędy. I tu. Mamy dziewięćdziesiąt dwa procent. I za chwilę będziemy mieli koniec. O. Mamy dziewięćdziesiąt cztery procent. dziewięćdziesiąt trzy procent. Sorry. Tu trzeba też precyzji trochę użyć. O. Tej gry w ogóle nie można robić tak na, na szybko. A wtedy nic, nic tu nie wyjdzie nikomu. O. Dobra. Teraz tutaj też powoli trzeba, tu też powoli. Teraz tutaj. Teraz tu ziu. Teraz tutaj. Tutaj. Tutaj lecimy prosto przed siebie. Tutaj. O, normalnie lecimy. I jesteśmy już na mecie. Yy, a, ta gra nie ma tylko jednego poziomu. Ta gra ma bardzo dużo poziomów. Ona ma aż sześć światów. sześć światów aż ma. Czyli nie jest aż taka krótka. Ale myślę, że dzisiaj na tyle starczy. A ja wam dzisiaj dziękuję za oglądanie. Jeżeli ten film się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. A ja wam dzisiaj dziękuję za oglądanie. To pa pa!